Tak sobie, kochani, chodziłem, chodziłem i się okazało, że wystarczyło w odpowiednim miejscu stanąć. Bo zobaczcie, jak stanę sobie o tu, to to się odwraca. O. A ja się do tego mechanizmu chcę dostać. I tutaj jest taka wajcha. A, widzicie, mamy stonogę. Dobra. Sobie wejdziemy na jego brzuch. I hop! Pięknie. No dobra, i sobie otwieramy drzwi. Budynki się zniszczą? Uuu, potną. Okej. Teraz by wypadało... <laughs> Kurde, wózeczek. <laughs> Okej. No i zaraz, i co dalej? Aha. Widzicie, tu jest odpowiedni znak. Ten, który nas interesuje, to jest... Cholera, co to jest w ogóle? Jakieś takie coś. Zaraz. Wszystkie mają takie coś. Słuchajcie, to? Ta. Spoko luzik. Ja tam problemu nie widzę. Transport gotowy. I jedziemy. Dobra. No właśnie nie zrozumiałem, czemu ta dziewczynka mówiła coś o stonodze, a to jest po prostu stonoga. Okej. Mam nadzieję, że tych żab nie ma. O, tam jest ten... Czekajcie, czekajcie. Może mi się uda. Właśnie. Okej. Teraz potrzebujemy, który to jest znaczek? Z takim zawijaskiem.
Okej, z zawijaskiem. O... Czekajcie, takim jakby... Oto. Go sami widzicie, tutaj już nie widać z tej perspektywy, czy w dobrą stronę się ustawiliśmy w złą. Ach, bo to jest przód, dobra, czyli ten taki... Ut i ut. Tak. Taki kłaczek w drugą stronę. To by było to ostatnie. No really? No to ja nie wiem. Aha, czyli ja tędy nie mogę jechać. Czekajcie, czekajcie, ja zaraz, zaraz. O. No właśnie, kochani, to był ten. Tylko chyba ten, zaraz zobaczymy. Czy to zadziałało? No jasne, jedziemy. Tu, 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 tu. <laughs> Mała podwózka, on sobie smacznie śpi, nawet nie wie, o co chodzi. Ha, ha, ha. Okej. Tutaj po jego brzuchu, no, panie. Hop. Okej, do klatki go trzeba. Po co ja go tam chcę wysłać, to ja nie wiem. Ostatnie to jest, które w tamtą stronę jest? To jest to. To jest mały zawijasek. No właśnie, to jest łażenie łażenia. Ale najważniejsze zauważyłem, że zobaczcie, jak staniemy odpowiednio. Wiecie, nie ten, nie ten. Ten? O! Słyszymy taki gwizd. I widzimy zresztą to takie coś nad górą.
Okej. Co, jedziemy? Terere. Koleś się znowu obudzi i nie będzie wiedział, gdzie jest. Okej. Odstawiony. Hura. A tu co? Aha, obrócimy go. Ten znowu wstanie zdezorientowany, a żarcie. No co, panienka?
O araya onaka fie la daiki.
No aha, świątynia jest już niedaleko.
Tana o papo inasien.
Aha, na razie mamy sobie odpuścić potwora i iść za nią. Okej. Ojoj.
Sesedo lakiko.
No dobra, to jest w tą stronę, super. A jak ja to mam zrobić? Czekajcie, bo... Po schodach. Super. Czy ja mogę... Dobra. Nie, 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 żabka, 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 spadaj. Moja! O, o, mamy problem, mamy problem. Ała. Gdzie jest niebieska kulka, która go ochłodzi? Tam jest jedzenie. Tu. Nie przesadzaj, tylko żryj. No. Dach się przestraszył, kurna, bo żaba, no. Pytanie, jeszcze raz wyjdzie ta żaba? Cholera. Czekać z tą żabą. Nie mam co z tą żabą zrobić. Pierdzielę ją tutaj. Zostań tu.
Chodź, tu jest jedzenie, jedzenie, panie, jedzenie. No nie. Głupek. To jest ciężkie. Co ja mam z tymi żabami zrobić? Uuu. Trzeba znaleźć miejsce na żaby. Właśnie, tu może za bramą. Bo one jak... No tak, tylko kurde, złap tą żabę. I wrzuć ją tam, gdzie trzeba. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie ma opcji. Nie no! Ała. Chciałem rzucić tutaj za tą bramkę, słuchajcie. No puść mnie! Ała. Nara. Inaczej weźmiemy go za... Zanęcimy. Chodź. Kolego. Kolego, kolego, idziemy, idziemy, idziemy. A to znaczy ty idziesz. Smacznego. Tam jeszcze jeden był, to na jakby coś, to wiecie. I żabę położymy tam. Właśnie, to jest dobre rozwiązanie. Trzeba zanęcić. Dobra. O nie, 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 nie. Nie ma żaby. Okej. I zostanie tu. Ciekawe, czy jak to weźmiemy, to też ta sama sytuacja. Ta.
Oj, oj, jest problem. No nie, no. Ach. No kuźwa, uciekałem przecież. Okej, dobra. Więc kochani, mamy wszystkie trzy w rogu, więc możemy iść, zmierzać. Tak, on sobie żre, więc tak naprawdę ja się niczym nie przejmuję w tym momencie i ja sobie mogę poskakać po dachach. Tylko bez upadku. No, trzeba było go po prostu zanęcić, żeby on tam poszedł. Okej, i... What the fuck? Uuu, świątynia. Wait a moment. Aha, tamten chce kokosa, ale niestety jest za murem, więc ja się nim nie przejmuję, idę dalej. Uuu, ale ja się tu zacznę przejmować, tu będzie dziwnie. Uuu, może uratujemy robocika? Jakieś malunki.
Kiko. Osom zeadinama.
Teraz jesteśmy jednym? Okej. Czyli ona była szamanką, to taka ściema była. No dobra, ale o co?
Hapa ona lula.
To save you have to drop us.
Sevodiase tanu papo.
Żeby uratować...
Tabaliesa sau vareya.
Aha.
Tato kui Kiko.
Ojoj. Żeby Lulę uratować, musimy... Cześć. No chciałem ci dać kokosa. Gdzie ty masz tego kokosa? A, tu. No dobra, czyli... Musimy zniszczyć, że tak powiem, gniew tego kogoś tam. What the fuck? Tu! Zaraz zobaczymy, o co tu...
Jak ja mam to zrobić? Czekajcie. Tu coś się robi. Aha. Okej. Już wiemy, jak mamy to zrobić. To jest pułapka. Ty, no ale dobra, ale... Aha. No dobra, a jak ją tu... O, czekajcie, tu jest linka. No dobra, dobra, chodź, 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 kolego. Oj, oj. To nie podziałało. Gdzie on jest? Tu, kolego. Jedzonko. No. Nie, nie, nie. O, zeżarł mi, no. Nie ten klawisz. Chodź no. Kom, kom. Ej, ono nie chce tam zejść. Huh. No dobra, jak daleko to sięga? Mhm. I tutaj też nie wejdziemy. Trzeba to przemyśleć. Kochani, niemądry, niemądry Venom. Niemądry Venom. Zobaczcie, co jest po drugiej stronie. Beczka. Już wiem, jak to zrobić. Ej, no moje, no kuźwa, to zeżarł, no. Wiecie. Dobra.
Spoko, czyli trzeba go tam wypchnąć. Czyli bierzemy kokosa. Ciekawe, czy ja zdążę tylko. No kuźwa, no. Trochę mu tam powrzucałem tych kokosów. Lecimy szybko, szybko, szybko. Dobra, damy radę. On się jeszcze opycha. A. Ojoj, wpadło się do środka. No co tam? Teraz zrobimy mu zjadaczkę. No dobra, czyli jeszcze tak trzeba dwa razy, tylko z dwoma innymi. Dobra, czaję. A, on jest dalej wkurzony. O, fuck. Fuck. O, shit. Było blisko. <laughs> Oj, oj, jakie to brutalne. Wow. No dobra, drugie, jeszcze trzecie, tak? Okej, gdzie ten dziad?
A, teraz to Jak spłatka pójdzie. Wiecie, w którą to stronę tylko? Żebym ja to wiedział. Aha, po drugiej stronie, dobra. <gasps> To nie było mądre. O, kuźwa, szybciej się otwierać. Oj. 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 Dobra, dobiegłem. <laughs> O Jezus. Ale było naprawdę blisko. Dobra, ostatnie cięcie, gięcie. Mógłby się koleś już uspokoić. No i? No i robocik wrócił do nas. O, nie, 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 nie.
Kiko, Lulata setava.
Lula is back.
Lula e ada de cha. Papa setao papo sasio chaman.
Aha. No wiem, że Lula jest kluczem, żeby do szamana zaprowadzić ojczulka. Ten biega w ogóle. Aha. To parkour. No dobra.
Lula.
Lula, byłoby miło, jakbyś... O. Dobra.
Okej. Czyli o, będziemy dużo działali, kochani. Ale ja to już myślę, że w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Do następnego. Hejka!